Wydaje mi się, że Polska jest szczególnym krajem, ponieważ to jest jedyny kraj, który faszeruje jajka w skorupce i nasze kury dziobiące wolnego chowu się tylko do tego nadają. Ta skorupka musi być mocna. Ewidentnie nie jest to skorupka jajek z chowu klatkowego. Te biedne kury, które są hodowane po to, żeby szybko zarobić pieniądze, są tak żałosne, smutne i jest to taki proces, jakbyśmy szybko hodowali ludzi, którzy są gdzieś zgnębieni w jakiejś klatce tylko po to, żeby później ich wykorzystywać. Trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że nie można przyspieszyć pewnych naturalnych procesów, bo wtedy nasze życie również jest przyspieszone i krótsze. Pomyślmy, zdrowa żywność, skąd jest ta żywność? Że może opłaca się zapłacić kilka groszy więcej i być dłużej zdrowym. Tego Wam życzę, Magda Gessler. Zachęcam do podpisywania petycji o zakazanie chowu klatkowego.